Dzień dobry, jesteśmy z Koła Gospodyń Wiejskich Zajączkowa. W gminie Chełmża słyniemy z naszego pysznego pasztetu zajączkowskiego, którego przepis i wykonanie Państwu zaprezentujemy. Potrzebujemy: do garnka włożymy półtorej kilograma podgardla wieprzowego, tuszkę z królika. W Zajączkowie nie polujemy na zające, więc pozostajemy przy króliku. Dodajemy warzywa, jedną pietruszkę, pięć marchewek, dodajemy seler, por i pięć cebul. Zalewamy wodą, dodajemy sól, liść laurowy, ziele angielskie, jałowiec i pieprz. Mięso gotujemy około godziny do miękkości.
Miejscowość Zajączkowo, znajdująca się na wschodnich krańcach gminy Chełmża, słynie nie tylko z zabytkowych ruin średniowiecznego kościoła pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela, ale przede wszystkim z gościnnych i chętnych do działania mieszkańców tej urokliwej wioski. Sercem większości wydarzeń jest świetlica wiejska, obok której znajduje się miejsce na ognisko i drewniana wiata, pod którą można spędzać gorące letnie wieczory. To tutaj swoje spotkania organizuje Koło Gospodyń Wiejskich, któremu przez dziewiętnaście lat przewodziła obecna sołtys Zajączkowa, pani Jolanta Sarnowska, a od dwa tysiące dziewiętnastego roku szefową K G W jest pani Lidia Agnieszka Kajl.
Mięso nam się ugotowało, przestygło. Oddzieliłyśmy mięso od kości od królika. Koleżanka Jola zmieli teraz mięso i warzywa trzykrotnie. Ja w tym czasie zaleję bułki, namoczę wywarem oraz zaparzę wątrobę, około pół kilograma. Wątrobę wrzucamy do wrzącego wywaru i odstawiamy na parę minut. Koleżanka Jola zmieli trzykrotnie mięso oraz warzywa.
Spośród różnorodnych działań podejmowanych przez nasze koło wymienić należy coroczne aktywne uczestnictwo w dożynkach gminnych. Podejmujemy wiele działań na rzecz naszego sołectwa, takich jak spotkania integracyjne, zabawy sylwestrowe, bale karnawałowe dla dzieci i dorosłych, spotkania z okazji Dnia Kobiet. Wraz z Centrum Inicjatyw Kulturalnych Gminy Chełmża w wakacje i ferie prowadzone są zajęcia i wycieczki dla dzieci i młodzieży. Corocznie w sierpniu przyjmujemy w gościnę pielgrzymów zdążających ze swoimi intencjami ku Jasnej Górze.
Mięso mamy trzykrotnie zmielone. Dodajemy wątrobę zaparzoną i czerstwą bułkę, którą wcześniej zalałam wywarem. Też mielimy.
Mamy wszystkie składniki zmielone. Dodajemy trzy jaja i przyprawy. Sól. Nie dodajemy żadnych sztucznych, ponieważ warzywa zostały zmielone. To nie ma takiej konieczności. Pieprz, majeranek. Majeranek zawsze kupuję na jarmarku. Jest bardzo intensywny. Gałka muszkatołowa. I dokładnie wszystko mieszamy. Trzeba naprawdę dobrze wymieszać. O!
Aktywnie współpracujemy z Ochotniczą Strażą Pożarną z Zajączkowa. Współpraca widoczna jest między innymi podczas organizacji uroczystości ku czci Świętego Floriana i Dnia Strażaka, wojewódzkich manewrach ratowniczych oraz zawodów strażackich, które są okazją do promocji lokalnych talentów kulinarnych.
Koleżanka posmakuje. Dodajemy przyprawy według własnego uznania. Majeranek jest bardzo dobrze rozetrzeć w ręku, w dłoniach, jest bardzo aromatyczny. Masa jest już wyrobiona, przekładamy do foremek. Jola doda śliwki suszonej. Śliwki wciskamy palcem i przykrywamy masą, żeby nie wyschły, żeby się nie przypaliły. Tu jeszcze. Gotowy pasztet wkładamy na, godzin, na około godziny do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni.
Bierzemy udział w imprezach organizowanych dla kół gospodyń wiejskich, takich jak karnawałowy zlot K G W Gminy Chełmża, turnieje kół gospodyń wiejskich. Chętnie wspieramy także organizowanie przez sąsiadów lokalne pikniki, serwując podczas nich swoje domowe pyszne wypieki. Włączamy się w realizowany od ostatnich lat gminny program Gmina Chełmża Zdrowa Gmina. Mamy opracowane nowe logo K G W z zającz-, zajączkiem w roli głównej. W dwa tysiące dwudziestym roku obchodziłyśmy swoje siedemdziesięciolecie koła. Nasze specjały kulinarne to między innymi sernik zajączkowski, karp w śmietanie, pachnące bułeczki czy rolada szpinakowa z łososiem.
Pasztet zajączkowski piekły nasze prababcie, babcie oraz mamy. Teraz i my podtrzymujemy naszą tradycję lokalną. Smacznego!